Adrian Kurek, jesteśmy na moment dosłownie przed startem gali MCF 7. Adrian, standardowe pytanie, jak samopoczucie, jak forma, jak przygotowania?
No cześć, witam, Adrian Kurek z tej strony. No jak, mi się wydaje, że dobrze, przygotowania trwały długi okres, ponieważ gala się przedłużała z dnia na dzień przez COVID-a były wydłużane czasy, termin realizacji gali, no i trzeba było długo trenować. Nie był okres przygotowawczy 2-3 miesięcy, tylko 4-5, bo to miała być data wcześniejsza, teraz późniejsza i tak kombinowali. No ale myślę, że dobrze było przygotowanie, dobrą robotę zrobiłem, myślę, że dobry show się zrobi.
Ostatni pojedynek z Portugalczykiem, jeśli się nie mylę, czy z Brazylijczykiem?
Z Portugalczykiem z Brazylii, coś takiego.
Z Brazylii, tak, Portugalczyk z Brazylii, dokładnie.
Czy odwrotnie jakoś to tak było, no.
No i jak to po tym pojedynku ogólnie?
No wszystko było dobrze, no bo była kontuzja, palec w oko było, no było tam troszeczkę problemu, podwójny obraz przez jakiś okres było widać. No nie, no przy ciebie jak patrzyłem, no to widziałem dwa obrazy tak naprawdę, kiedy na drugie się nakładał, no i no ale tam zeszło i myślę, że będzie w porządku. Po prostu może tylko było tak, że było po uderzeniu, jakaś kontuzja była, naruszone było, no ale już się naprawiło i myślę, że będzie dobrze.
Łączysz funkcję trenera i łączysz funkcję dzisiaj zawodnika walczącego. Twój rywal Marcin Poźniak też dokładnie jest w analogicznej sytuacji. Tak sobie pomyślałem i wczoraj gdzieś w rozmowie z współwłaścicielem organizacji Dawidem Lachutą mówiłem, że to jest taki pojedynek namiastka Ultimate Fightera, tak? Dwaj trenerzy na końcu mierzą się ze sobą. Team Forca Dęblin kontra Fabryka Sportu, tak? Chyba w tej chwili Marcin reprezentuje Fabrykę Sportu, tak?
Tak, no nie jest tak łatwo tak naprawdę. No teraz troszeczkę nas to uratowało, pewnie i Marcina też, że ze względu tych czasów covidowych, no mniej osób na treningi przychodzi, no bo jakieś tam no, ludzie się boją, no i więcej czasu można było tak naprawdę dla siebie poświęcić. To nas, mam nadzieję, że nas uratowało, bo jakby była ilość większa, znaczy grubsza ilość osób, tak jak była do tej pory, to no ciężko było przygotować. Trzeba było jakieś naprawdę inne godziny treningów dać, żeby to zrobić, tą robotę naszą, ale myślę, że to nam dużego plusa dało, mi i Marcinowi, że się dobrze przygotowaliśmy. Znowu mi się tam półtora roku temu dziecko urodziło. Następna taka chwila była, że no też trzeba było przerwać, noce takie troszeczkę pozrywane, u Marcina też podobno tam już dziecko też było w drodze, też nie wiem, czy się nie urodziło, czy było w drodze po prostu, czyli tak naprawdę po jednej ścieżce chodziliśmy w przygotowaniu jako trener, ja jako trener, jako zawodnik, on jako zawodnik. No myślę, że zrobimy dobrą walkę, no jeszcze, a tu jest mistrzowski pas będzie, czyli spieliśmy się dobrze i myślę, że będzie dobrze.
A kwestia taka, czy ty z Marcinem, jakie macie relacje w ogóle? Marcin był na ostatniej gali, bo przecież z nim rozmawiałem, nawet siedzieliśmy długo po gali i rozmawialiśmy o treningach, o tego typu rzeczach po całym wydarzeniu. Natomiast ty masz jakieś, gdzieś drogi wasze sportowe się przecinały?
Nie, my w porządku jesteśmy. Marcin no bardzo fajny kolega jest. Ja myślę, że też z jego strony też nie ma nic do mnie. Na każdej gali co zawsze sobie rozmawiamy, nie ma żadnego problemu. Jest na topie sportowym, będzie wszystko, jest wszystko w porządku z Marcinem. Ja się z Marcinem bardzo dobrze dogaduję.
W sumie to doświadczenie chyba jest po twojej stronie, jeśli chodzi o takie stricte wychodzenie do klatki, walczenie, no bo walczyłeś między innymi na Fenie, walczyłeś na MCF-ach, na różnego rodzaju wydarzeniach. Jesteś bardzo często w narożnikach swoich zawodników. Marcin też, to go często go widuję, ale jednak takie sportowa podbudowa w postaci doświadczenia z walk po twojej stronie.
No tak pewnie będzie, tak jest. Może więcej startów miałem, może więcej wszystkiego. No tylko, że druga strona jest taka, że Marcin wywodzi się po prostu od jakiegoś trenera. Ktoś go czegoś tam kiedyś w życiu nauczył. Miał kto go ganiać na treningi, miał kto go trenować, miał go tego. Ja tak w rzeczywistości to jestem samoukiem. Ja całe życie samemu się uczyłem, jak się nauczyłem w garażu gdzieś tam boksować, tak do tej pory. Ja w życiu nie miałem trenera, nie miał kto mi naprawdę ganiać, ja sam za sobą z kijem latałem, żebym ganiać się. No w przygotowaniach to mi tylko chłopaki pomagali z treningów, których ja sam trenuję. A tak naprawdę jak ja nigdzie nie wyjeżdżałem, nie miałem czasu wyjeżdżać do żadnych klubów, żeby trenować, nawet żeby sparować. Wszystko, całą robotę tak naprawdę na zapleczu robiłem klubu, że no samemu robiłem robotę. Nikt nie miał kto mi w ogóle pogonić, żebym ja musiałem sam się motywować.
To też ciekawa konfrontacja z tej.
No właśnie, u niego to takie właśnie będą większe plusy, że on od kogoś wyniósł całą wiedzę walki, całą wszystkiego. No ja musiałem do wszystkiego sam dochodzić, no.
No właśnie, ale dzisiaj przekazujesz młodym ludziom i poczynając od pierwszej walki, twoi uczniowie też dzisiaj walczą na gali. Ilu w sumie zawodników Forca Dęblin startuje?
No dzisiaj też tylko z nami będzie startował Dominik Buczek, z tego względu, że okres taki przyszedł rocznika tych chłopaków, co do nas chodzili, dużo tam Artur Pawlik i tam reszta chłopaków, to po prostu pokończyli szkołę, odeszli w świat po prostu za pracą gdzieś tam. No i na razie to towarzystwo, które do tej pory mi startowało, wykruszyło się, teraz nowe towarzystwo przychodzi i nowi ludzie dopiero będą zaczynać. Dominik to tak naprawdę z jedynych ludzi tak pozostawało, którzy będą mi startować. No i bym chciał, żeby on cały czas mi startował. No, zapowiada się naprawdę na dobrego zawodnika. Kawałek kija pogonić i będzie dobry też z niego fighter.
Z tego co widziałem, kategoria 70 kg i walka semi-pro, tak?
Tak, na tą chwilę jeszcze semi-pro dostał, ale myślę, że będziemy chcieli na zawodową też wrócić, zobaczymy po tej walce będzie, ale myślę, że będzie dobra walka z Dominika strony.
Korzystając z okazji, co nowego w Forca Dęblin?
Tak, co do nowego, wszystko jest w porządku, dobrze, na razie się dobrze nam układa, jak będzie tak dalej, tak będzie fajnie, grupka ludzi się zbiera, grupka dzieciaków się zbiera nowa i myślę, że będzie dobrze, na razie jest wszystko w porządku.
Pojawiły się jakieś nowe talenty na firmamencie?
Tak, młodzi poprzychodzili, naprawdę jak jeden przyszedł taki Gracjan, co naprawdę chłopak sam sobie worek kupił do domu, poboksował miesiąc, mi przyszedł, ja się od razu go zapytałem, czy gdzieś w ogóle walczył, w ogóle czy gdzieś trenował. No i powiedział, że od miesiąca bije worek, naprawdę chłopak tak ładnie zorganizowany, tak ładnie wszystko zrobił, technicznie jest dobrze poukładany i naprawdę z niego też będzie dobry człowiek, 13 lat i myślę, że będzie tego, jest kilku takich, to myślę, że będzie głośno o chłopakach.
Tobie łatwiej współpracuje się z zawodnikami od początku, na starcie takich, do których tylko pokazujesz to, czego ty się uczyłeś po kolei, czy raczej wolisz dostać i prowadzić już zawodnika, z któremu można coś wdrożyć takiego, co jest charakterystycznego dla twojego klubu, dla ciebie samego, ale już gdzieś umiejącego cokolwiek?
Nie, wolałbym na przykład od początku. Zawsze tak chyba moim zdaniem jest najlepiej, żeby od początku zawodnika wyszkolić, niż jak przyjdzie z jakiegoś innego klubu, no każdy ma inne swoje nawyki. Chciałbym po prostu swoich nawyków uczyć. No każdy trener ma swoją wizję, każdy trener ma swoje techniki, wszystko. No chciałbym po prostu gościa takiego wyuczyć od samego początku i tutaj na tych młodych stawiam bardzo dobrą robotę.
W takim razie tak, czekam dzisiaj na dobry pojedynek. Mam nadzieję, że tak jak powiedziałeś, walka wieczoru, walka o pas. No i co? MCF 7, a organizacja MCF stawia chyba na Forcę Dęblin.
No <laughs> stawiałem, no zobaczymy, no każdy. Myślę, że będzie dobra waleczka i myślę, że z ręką do góry wyjdę ja i Dominik też dobrą robotę zrobi. No muszę tą wygrać, no naprawdę mamy dużo do wygrania, przynajmniej ja, jeżeli chodzi o pas mistrzowski, no to naprawdę grubo będzie. Jak wygram, to naprawdę będzie grubo. Chciałbym do Dęblina ten pas przywieźć, pochwalić się i naprawdę, żeby to długo zapamiętać, że naprawdę było warto nawet jako samemu się uczyć wszystkiego i naprawdę, jeżeli mi się uda ten pas wygrać, to naprawdę będę sam z siebie dumny, że zrobiłem taką robotę w swoim życiu, bez żadnego trenera, bez nikogo, tylko sam z garażu wyszedłem, co wytrenowałem, tak wytrenowałem i pokazałem wszystko w klatce. <clears throat>
To czekamy na pokaz tych umiejętności z garażu. <laughs> Mamy nadzieję, że będą naprawdę dobre.
Tak.
Powodzenia w walce z Marcinem Poźniakiem. Dajcie dobrą walkę, panowie. No i co? Wygra lepszy i oby się nikomu nic nie stało, tak jak zawsze sakramentalnie mówię.
Tak, stawiamy na zdrowie przede wszystkim, żeby to było przede wszystkim zdrowie najważniejsze jest. Co z tego, że zdrowie stracimy, jak już później możemy nie wystartować, a lepiej nieraz oddać i o zdrowie powalczyć, niż naprawdę głupią głupotę zrobić, no można.
Dziękuję bardzo, Adrian Kurek.
Ja również dziękuję, zapraszam.
Dzięki, dzięki.